Dziś drugi dzień wyzwania dotyczącego samoakceptacji. Zapraszam. Dzień dobry, dzień dobry. Ja nazywam się Monika Jurczyk, Osa, osobista stylistka i to jest moje wyzwanie dla siebie, dla Was, e, które prowadzi do tego, żebyśmy czuły się absolutnie gotowe do tego, żeby wyjść na plażę, ubrane bądź rozebrane tak bardzo, jak chcemy. Po wczorajszym odcinku dostałam od Was masę wsparcia. Dziękuję Wam bardzo. Od razu Wam powiem, że ćwiczenie z wdzięcznością zadziałało. Dzisiaj byłam w stanie nagrać dla Was odcinek o kostiumach, który pojawi się w środę o dziewiętnastej, więc i Wasze wsparcie, i moje ćwiczenia dały radę. Więc dzisiaj zajmiemy się drugim krokiem. Zajmiemy się drugim krokiem, który identyfikuje nasze przekonania. I tutaj będzie kilka ćwiczeń. To są bardzo krótkie filmy rano. Możecie się dzielić swoimi przemyśleniami w komentarzach, ale też będziemy rozwijać ten temat i rozmawiać na ten temat wieczorem o dwudziestej na live'ie. Przekonania. Po pierwsze, chciałabym, żebyście były dzisiaj i przez całe to wyzwanie bardzo uważne na myśli i słowa, które pojawiają się w Waszej głowie. I jak pojawiają się te myśli krytykujące, to jak któraś część ciała wasza wygląda, czy na temat jakiegoś waszego kompleksu, zastanówcie się, czy to jest wasz głos, czy to jest głos kogoś. I jeżeli to jest głos kogoś, to czyj to jest głos? Kto tak mówi, mówił? Bo często jest tak, że nieświadomie powtarzamy coś, co kiedyś ktoś nam wmówił i my tak po prostu sobie z tym funkcjonujemy. Może my tak wcale nie myślimy, może my takie wcale nie jesteśmy. Drugie ćwiczenie na dziś, dotyczące również przekonań, to jest identyfikacja takich przekonań, które panują w każdej rodzinie. To może dotyczyć tego, że na przykład babcia zawsze mówiła, a bo my mamy wszystkie duże biodra, to nie możesz ubierać się tak i tak. O, my wszyscy mamy w rodzinie duże czoła, to musisz nosić grzywkę. Albo ojej, jakie masz cieniutkie włoski jak mamusia. Takich przykładów jest bardzo dużo i dzisiejsze zadanie polega tylko na tym, żeby sobie zdać z tego sprawę. Dzisiejsze zadanie polega tylko na tym, żeby zobaczyć. Nic więcej z tym nie będziemy robić. Ja też nie jestem psycholożką, aczkolwiek konsultowałam te ćwiczenia jakby wielokrotnie z psycholożkami i coachkami różnego rodzaju. I wiem, że samo zauważenie tego po prostu pomaga. Samo zauważenie tego, w jaki sposób uruchamia nasz proces leczenia się i uważniejszego myślenia o naszych kompleksach i tego, skąd one faktycznie się wzięły. Ale uwaga, zrobimy to z empatią, czyli nie będziemy nikogo obwiniać, bo te nasze babcie, nasze ciocie też wyrosły w określonych warunkach, w określonych domach. One często nieświadomie przelewają swoje kompleksy na nas. One nie miały takich narzędzi, albo oni, bo to też mogą być mężczyźni, żeby wiedzieć, że niektórych rzeczy nie powinno się mówić, bo mogą zostać w kimś na całe życie. Więc podchodzimy do tego z empatią, bez obwiniania, z zobaczeniem tej drugiej strony. I dlaczego ona mogła tak powiedzieć, dlaczego ona ma taki odruch, dlaczego ona w taki sposób postępuje. Także nie będzie tutaj obwiniania, absolutnie. Dlatego, że zobaczycie, to wyzwanie doprowadzi nas do większej czułości dla siebie i dla swojego ciała, ale też do, wie-, do dużo większej tolerancji dla innych, dla tego, co oni robią, a już na pewno co do tego, jak oni wyglądają. Bo im bardziej kochamy swoje ciało, im bardziej akceptujemy swoje ciało, im bardziej pracujemy nad tym romansem ze wła-, z własnym ciałem, nad tym naszym długoletnim związkiem z ciałem, tym bardziej widzimy zmagania innych i tym bardziej widzimy, że każde ciało i każda sylwetka jest naprawdę piękna i oczywiście każda zasługuje na plażę. To tyle na dzisiaj ode mnie. Widzimy się wieczorem, będziemy o tym rozmawiać. Do zobaczenia.